Witam wszystkich, nazywam się Lucia, jestem endokrynologiem od 15 lat i zamierzam powiedzieć Ci wszystko, co musisz wiedzieć o Redimin. Co więcej, dam Ci bardzo ważne ostrzeżenie, abyś nie narażał swojego zdrowia. Zwróć więc szczególną uwagę na ten film i zostań do końca, aby nie przegapić żadnych szczegółów. Redimin to rewolucyjny, całkowicie naturalny suplement odchudzający zaprojektowany przez wiodących naukowców, aby być rozwiązaniem dla tych, którzy byli sfrustrowani za każdym razem, gdy próbowali schudnąć. Nadwaga to bardzo trudna sprawa. Nie podoba Ci się to, co widzisz, gdy patrzysz w lustro. Czujesz się źle w swoim ciele i wydaje się, że wszystkie ubrania, które przymierzasz, nie wyglądają dobrze. I nawet jeśli starasz się stosować zbilansowaną dietę i regularnie ćwiczyć, wydaje się, że nic nie działa. Próbowałeś wszystkiego, ale nie możesz stracić ani grama. Każda utracona waga wraca do poprzedniego stanu. Ale to nie twoja wina. Twój metabolizm jest powolny i potrzebujesz pomocy z zewnątrz. W tym przypadku Redimin jest najlepszym wyborem, jakiego możesz dokonać. Redimin promuje proces ketozy w organizmie, przekształcając nagromadzony tłuszcz w energię przez 24 godziny na dobę. Dzięki tej optymalizacji nie ma potrzeby wykonywania forsownych ćwiczeń ani stosowania restrykcyjnych diet, które prowadzą do głodu. W rezultacie będziesz szczuplejsza, poprawi się Twoja samoocena, będziesz mogła nosić ubrania, które już na Ciebie nie pasują, Twój mąż będzie patrzył na Ciebie z większą przyjemnością, a wszyscy będą Ci mówić, jak pięknie wyglądasz. Zauważysz również dużą poprawę nastroju i usposobienia, a to da Ci więcej energii do zabawy z dziećmi. Co więcej, będziesz mieć lepsze wyniki w pracy. Dzięki wytopieniu tłuszczu z brzucha, pleców, ud, ramion i twarzy poczujesz się młodo, pewnie i lekko. Ale uwaga, tylko oryginalny Redimin może zapewnić wszystkie te korzyści. Wysoki popyt na ten produkt doprowadził do powstania wielu podróbek, ale oryginalny Redimin jest sprzedawany tylko na jego oficjalnej stronie internetowej. Podrobione produkty nie tylko nie działają i powodują utratę pieniędzy, ale mogą również zagrażać zdrowiu. Aby Ci pomóc, umieściłem link do oficjalnej strony internetowej w opisie tego filmu. W ten sposób możesz mieć pewność, że otrzymujesz oryginalny produkt. Klikając na link w opisie, zostaniesz przekierowany na oficjalną stronę internetową i będziesz mógł złożyć zamówienie. Wystarczy wypełnić pola z imieniem i nazwiskiem oraz numerem telefonu i poczekać na telefon od przedstawiciela, który wspólnie z Tobą zadecyduje o ilości zamówienia. Produkt zostanie dostarczony do domu w ciągu kilku dni, a zapłata nastąpi dopiero po jego otrzymaniu. Ale pospiesz się! Tysiące ludzi z całego świata odkrywają niesamowite efekty Redimin i zamawiają do 6 sztuk na raz. Aby utrzymać jakość produkcji, produkt Redimin ma ograniczoną roczną produkcję. Oznacza to, że popyt może szybko przewyższyć podaż, więc musisz działać szybko, aby dokonać zakupu przed wyczerpaniem zapasów. Pamiętaj, że ten oryginalny produkt jest sprzedawany wyłącznie na oficjalnej stronie internetowej, a link do oficjalnej strony znajduje się w opisie tego filmu.